Dzień dobry, szanowni państwo, witam wszystkich w naszym prawniczym podcaście Przy Kawie o Prawie S W W S. Naszym gościem dzisiaj jest doktor habilitowany Jarosław Szczepański, prawnik, politolog.
Dzień dobry.
Panie profesorze, chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o wykładni prawa. Mówi się, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania. Czasami zdaje się, słuchając różnych wypowiedzi prawników, że gdzie dwóch prawników, tam może nie trzy, a nawet pięć albo i sześć zdań, bo prawo to interpretacja. Czy mamy jakieś zasady, którymi się możemy kierować w tym przypadku? Jak to wygląda? Jakby pan mógł nam przybliżyć trochę tą kwestię.
Mhm. Zgadza się. Gdzie dwóch prawników, tam przynajmniej sześć interpretacji, bo i zasad interpretacji mamy wiele. Mamy wiele wykładni, e, które możemy wykorzystywać po to, żeby dowieść e, swojej racji. No i tu właśnie pierwsze pytanie, które pan postawił. E, po co w ogóle jest ta wykładnia i w jaki sposób ją stosować? No, wykładnia jest po to, żeby wyjaśnić, w jaki sposób wydobyć normę z przepisu. Innymi słowy, w jaki sposób czytając akt normatywny, na przykład ustawę, zrozumieć, jaki jest pożądany sposób zachowania, czy to instytucji, czy to obywateli, który został wpisany właśnie w ten akt normatywny. Jako że nasza tradycja prawna wywodzi się jeszcze z tradycji rzymskiej, mamy pewne wskazówki dotyczące sposobu interpretowania prawa zawarte właśnie w źródłach prawa rzymskiego. Możemy również odwoływać się do tak zwanych paremii, czyli takich zasad prawniczych, powiedzonek, jakby powiedzieli studenci, które ułatwiają nam zrozumienie tego, jak system prawny funkcjonuje. Naczelną zasadą, którą chciałbym podkreślić, jeżeli chodzi o stosowanie wykładni prawa, jest zasada clara non sunt interpretanda. Oznacza to, że to, co oczywiste, nie powinno być interpretowane, bo nadinterpretowywanie prawa powoduje zaburzenie mm, tej granicy pomiędzy tworzeniem prawa a prawa stosowaniem. Prawnicy, kiedy na zajęciach z wprowadzenia do prawoznawstwa dowiadują się, w jaki sposób czytać ustawę, dowiadują się właśnie, że pierwszeństwo w interpretacji prawa powinna mieć wykładnia językowa. Czym jest wykładnia językowa? Wykładnia językowa to sposób interpretacji prawa poprzez zrozumienie tekstu, który czytamy. Jeżeli tekst jest napisany w sposób oczywisty, nie zawierający pewnego rodzaju nieścisłości oraz kiedy nie dochodzi do kolizji z innymi normami, które wydobywamy z przepisów ustaw, które regulują tą samą materię normatywną, wtedy możemy zastosować przepis wprost. Nie musimy dokonywać bardziej skomplikowanych interpretacji.
Oczywiście czytanie jednego przepisu i nie oglądanie się na cały system normatywny może doprowadzić nas do mylnych wniosków. Wobec tego wykładnię językową bardzo dobrze uzupełnić wykładnią systemową, która pozwala nam spojrzeć szerzej, bądź to na akt normatywny, miejsce przepisu, który interpretujemy w tym akcie normatywnym, czy jest to właśnie w preambule, czy jest to w rozdziale dotyczącym konkretnych, e, konkretnej materii normowanej tym aktem, na przykład rangi ustawowej, oraz spojrzenia szerzej, gdzie znajduje się ten przepis w systemie aktów normatywnych, czy właśnie został zawarty w ustawie, konstytucji, rozporządzeniu, w jaki sposób kształtuje się relacja tego przepisu do przepisów zawartych w innych ustawach. Możemy również mówić o wykładni funkcjonalnej, która ma nam wskazać, jaka funkcja, jaki zamysł za wprowadzeniem tego przepisu miał na przykład ustawodawca, albo jaka funkcja tej instytucji, którą interpretujemy, została dla niej przewidziana w ramach systemu prawnego. Tylko tu powoli zaczynamy zbliżać się do właśnie tej niebezpiecznej granicy pomiędzy prawa tworzeniem a prawa interpretacją. I wydaje się, że tego typu niepożądane do końca zachowania, jak chociażby nadmierny aktywizm sędziowski, sprawiają, że waga, waga zasady trójpodziału władzy jest rozchwiana. To, w jaki sposób współcześnie funkcjonują systemy polityczne, czy wpisane w nie systemy normatywne, jest w dużej mierze wypadkową gry sił politycznych. Takie najbardziej jaskrawe przykłady właśnie przekraczania granic interpretacji prawa, które powodują wytworzenie nowego porządku prawnego, to chociażby orzeczenia sądów, które mają moc sądów konstytucyjnych, takich jak Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych. Kiedy mówimy o orzeczeniu Marshall versus Madison, czyli tego, który wprowadził Judicial Review, możliwość zanegowania jako niezgodnego z konstytucją aktów prawa stanowego, to mówimy o stworzeniu nowej normy, która nie istniała w konstytucji, którą Sąd Najwyższy sam sobie nadał i potem wykorzystywał w toku, w toku dalszych prac, modyfikując system prawny, modyfikując system, system polityczny. Identyczna zasada wprowadzona na Starym Kontynencie to zasada wprowadzona przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości, dzisiaj Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, mówiąca o możliwości właśnie orzekania co do zgodności przepisów prawnych prawa krajowego i prawa europejskiego, czyli mówiąc wprost, zasada pierwszeństwa prawa europejskiego, która również nie wywodzi się z traktatów, tylko z tak zwanego ducha traktatów, czyli zastosowana została tu najpewniej interpretacja systemowa.
E, właśnie, panie profesorze, powiedział pan, e, potwierdził pan moje zdanie, że tam gdzie dwóch prawników, tam wiele interpretacji, ale mamy takie instytucje w Polsce, które te interpretacje e, tworzą w sposób wiążący, tak? Mamy Sąd Najwyższy i jego e, izby, które kiedy podejmują jakąś uchwałę, mogą nadać tej uchwale moc wiążący, tak? To wtedy no jest to taka próba no, zahamowania e, takiej szerokiej interpretacji, tylko ugruntowania czegoś. E, czy to też pana opinii e, jest taki wymiar prawnotwórczy, czy to bardziej właśnie próbuje usankcjonować ten porządek, który z orzecznictwa po prostu wynika?
Mhm. To trudne pytanie <laughs> tak naprawdę, bo polski system normatywny, polski system konstytucyjny od momentu wejścia w życie konstytucji pełnej, konstytucji dziewięćdziesiątego siódmego roku, jest, tą, jest takim systemem, w którym nie mamy już instytucji mogącej wprowadzać legalną wykładnię prawa. Przed wprowadzeniem konstytucji pełnej, konstytucji, która obowiązuje do dziś, była taka instytucja, która mogła wprowadzać wykładnię legalną, czyli taką, która raz wypowiedziana stawała się obowiązująca, obowiązującą w całym systemie politycznym i tą instytucją był Trybunał Konstytucyjny. Tyle, że Trybunał Konstytucyjny był w, ówcześnie w pewien sposób nadzorowany przez tych właśnie, którzy mają pełną moc do tego, żeby prawo stanowić w Polsce. To znaczy przez parlament, Sejm co do zasady. Jeżeli Sejm nie zgadzał się z interpretacją wydaną, wykładnią udzieloną przez Trybunał, większością kwalifikowaną mógł odrzucić taki wyrok. Ta, te uprawnienie Trybunału Konstytucyjnego i uprawnienie parlamentu, Sejmu do tego, żeby odrzucać wykładnię, został odebrany w Konstytucji pełnej. Co więcej, w przepisach końcowych, do których bardzo rzadko sięgamy <laughs> i które mogłyby wyjaśnić wiele elementów sporu z roku dwa tysiące piętnastego i szesnastego, sporu o Trybunał Konstytucyjny, te przepisy końcowe wskazały wprost. Wszystkie legalne wykładnie tracą moc powszechnie obowiązującą. To znaczy, że nawet te, które zostały wydane wcześniej, wyroki zawierające w sobie wykładnie legalne, straciły moc powszechnie obowiązującą. Nie ma więc instytucji, która może wydać taką wykładnię legalną, nie ma też wykładni legalnych, które zostały wydane wcześniej, aby obowiązywały. Co prawda Trybunał Konstytucyjny nadal, wywodząc swoje uprawnienie z być może nie do końca precyzyjnych przepisów Konstytucji, mówi o tym, że skoro jego wyroki są powszechnie obowiązujące, to i wykładnie w niego wpisane, te wyroki wpisane będą powszechnie obowiązywały. Jednak wskazany tutaj przez pana Sąd Najwyższy wchodził od dwa tysiące drugiego roku co najmniej w bardzo silny spór z Trybunałem Konstytucyjnym, mówiąc o tym, że nie ma właśnie instytucji mogącej wydawać wyroki zawierające w sobie wykładnię legalną i Każdy wyrok zawierający w sobie element wykładni, czy to zakresowej, czy to takiej interpretacji, która miałaby wyjaśniać, czyli wyroki inter-, inter-, interpretacyjne, czy też wyroki zakresowe, są tylko wskazówkami co do tego, w jaki sposób instytucje powinny dalej funkcjonować. Wracając do samego Sądu Najwyższego, jako naczelny organ systemu sądownictwa, mający pieczę nad prawie wszystkimi gałęziami prawa, czy też doktryną, kształtowaniem doktryny w prawie wszystkich gałęziach prawa, nie licząc prawa administracyjnego i prawdopodobnie konstytucyjnego, chociaż tutaj właśnie ta rola Trybunału Konstytucyjnego jest osłabiona po wprowadzeniu konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, prowadzi coś takiego jak no, spis zasad prawa. Tak? Ten spis zasad prawa to spis, w którym właśnie podjęte przez izby uchwały wskazują nam, w jaki sposób należy stosować prawo. Tylko te zasady uchwalane przez Sąd Najwyższy są wskazówkami dla sędziów, po to, żeby utrwalić pewną linię orzeczniczą. Nie są jednak wykładniami legalnymi, to znaczy choć sędziowie będą je stosowali właśnie na zasadzie oglądania się na hierarchiczny system sądownictwa, to znaczy nikt nie lubi być poprawiany przez tych, którzy nas nadzorują, to jednak nie są to wykładnie legalne i są przede wszystkim bardzo silnymi wskazówkami dla, dla sędziów i sędziowie będą je stosować.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem dzisiaj był doktor habilitowany Jarosław